Swojego Syna Jednorodzonego, każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zapisane zostały w jedenastym rozdziale tejże Ewangelii wersety od trzydziestego drugiego do czterdziestego piątego. Gdy Maria, siostra Łazarza, przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z tych powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień, a Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi, ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyła w Niego. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, naprawdę dzisiaj Pan Bóg zaprasza nas do tego, abyśmy umocnieni wyznawaną wiarą zwrócili się w stronę tych, których kiedyś gościła nasza ziemia, tych, o których mówimy, że zmarli w ciele. Moi drodzy, zacznijmy najpierw od tego psalmu, o którym dzisiaj mówiłem. To jest w zbiorze psalmów bardzo niezwykły, bo jest to połączenie psalmu czterdziestego drugiego i psalmu czterdziestego trzeciego. Moi drodzy, kiedy patrzymy na ten psalm, widzimy, on pierwotnie był jedną całością. Później, gdy był redagowany, psałterz został podzielony na dwa samodzielne psalmy, ale można powiedzieć, pierwotnie tworzy jedną całość. Ta jedna całość opisuje pewien stan człowieka. Kiedy przygotowywałem to dzisiejsze rozważanie, zwróciłem uwagę najpierw na następstwo czasów, jakie w tym psalmie występuje, występują. Ten główny bohater, psalmista, przeżywa coś w teraźniejszości, wspomina swoją przeszłość i ma jakieś oczekiwania dotyczące przyszłości. Widzimy tutaj pewien klucz. Klucz do tego, żeby zobaczyć, zobaczyć człowieka, który aktualnie przeżywa stan nienasycenia. Ma dusza pragnie Boga żywego. Kiedy przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Czyli nosi w sobie pragnienie nowej więzi z Bogiem, jakiejś takiej, jakiejś takiej innej. Rozpływa się we mnie moja dusza. Inne przekłady mówią, wylewa się moja dusza, rozlewa się moja dusza. Kiedy wspominam swoją więź z Bogiem, którą miałem w świątyni. Na razie jeszcze do przeszłości nie zaglądamy. Moi drodzy, potem jeszcze w wierszu piątym takie słowa: czemu zgnębiona jesteś, duszo moja, i czemu trwożysz się we mnie? Smutek, tęsknota, Zgnębienie, pewna trwoga, a wszystko w relacji do Pana Boga, a wszystko w relacji do żywego Boga. Jest, jest w nim jakieś nienasycenie. Kiedy patrzymy na przeszłość, to widzimy, że ten człowiek ma takie, takie doświadczenie, że chodził do Bożego domu, że uczestniczył w liturgii, że uczestniczył we wspólnocie wierzących, którzy głosami radości i uwielbienia zwracali się, zwracali się do Pana Boga. Czyli ten, który tęskni, ten, który doświadcza pragnienia, tęskni nie za czymś nieokreślonym, ale za więzią z Bogiem, którą przeżywał. Teraz jest w jego życiu coś, co powoduje, że tej więzi, tej bliskości Pana Boga nie może odczuć, nie może jej doświadczyć. Można powiedzieć, że jest w nim pewna niegotowość, pewien brak. Kiedy patrzę na jego tęsknoty, kiedy widzę, czego oczekuje, to widzimy, że on potrzebuje Bożego światła, którego poprowadzi, że on potrzebuje żywego Boga. On potrzebuje tego, żeby być w obecności żyjącego Boga. My możemy powiedzieć, on potrzebuje kochania Pana Boga taką miłością, jaką Bóg wlał w niego. Czyli odpowiedzieć na to Boże obdarowanie. I moi drodzy, dlaczego o tym wszystkim mówię? Ponieważ niektórzy z biblistów mówią, że to słowo, że to słowo opisuje sytuację człowieka, który umarł, odszedł z tego świata, nie dojrzawszy w miłowaniu tak, jak Bóg go przygotował. Człowiek, który znał Boga, był ochrzczony, miał więź z Panem Bogiem, ale w pewnym momencie z różnych powodów Nie osiągnął tego, do czego Bóg go powołał. Teolog by powiedział, nie osiągnął świętości zaplanowanej przez niego dla Boga, przez Boga. Jan Paweł drugi by powiedział, nie dojrzał w miłowaniu tak, jak chciałby go Bóg mieć. Nie wydał takich owoców miłości, jakie miał wydać. I na tym poziomie możemy zobaczyć, siostry i bracia, tajemnicę dzisiejszego dnia. Dnia, w którym wspominamy wszystkich wiernych zmarłych. Zobaczcie. Wspominamy wiernych zmarłych, to znaczy tych, którzy przyjęli chrzest, tych, którzy mieli jakąś obiektywną więź z Jezusem, którzy żyli, próbowali przynajmniej w pewnym okresie swojego życia chodzić Bożymi ścieżkami. Doświadczali w swoim życiu takich samych kruchości, takich samych ograniczeń albo i gorszych niż te, które my doświadczamy. I tutaj sami, siostry i bracia, doskonale wiecie, jak trudno jest w niektórych sytuacjach miłować. Sami wiecie, ile my mamy w sobie zablokowań, zahamowań, żeby miłować tą miłością, którą sami od Boga żeśmy dostali. I teraz, moi drodzy, jest ważne. Pragnienie miłowania jest namiarem Boga, a serce, które ma miłować, może być takie malutkie. Takie malutkie jak garstka, takie, nie chcę powiedzieć tycie, bo to, bo to, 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 to by to, to, tak, wiecie, to by tak zaśmiało. Ale ono może być małe. I teraz, kiedy człowiek odchodzi, umiera z tego świata z tym takim malutkim sercem, które jeszcze nie dorosło do tej miłości, którą Bóg by dał człowiekowi, to w tym momencie, moi drodzy, tęsknota za tym kochaniem to jest ten czyściec cały. To jest to pragnienie, chciałabym, chciałbym mieć Boga tak bliziutko i kochać Go całością. To, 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 taki orzeszek może.
I dlatego jesteśmy Kościół. Dlatego my mówimy, Panie, daj, daj tym naszym. My mówimy skrót, wieczne spoczywanie. Moi drodzy, ale tak naprawdę my mówimy, daj mu serce, żeby mógł miłować Ciebie taką miłością, jaką chcesz być miłowany, do jakiego go uzdolniłeś, przygotowałeś. I teraz, moi drodzy, to też jest ta sytuacja, że czasami jako ludzie, użyję potocznego słowa, broimy. Czasami wyrządzamy trochę krzywdy innym, czy dużo krzywdy innym. I czasami udaje nam się z Panem Bogiem załatwić. Czasami nawet drugiemu człowiekowi powiemy, no dobra. Ale to zło, które żeśmy zrobili, ono też kurczy nasze serce. Ono też w nas pozostawia te ślady. I kiedy schodzę taki zdeformowany, wiecie, taki, taki, no nie tak, jakim Bóg by mnie chciał, to wtedy po śmierci mam ten dar, będąc związanym, zjednoczonym z Jezusem, że mogę się jeszcze tam rozwijać. Ale żeby mógł się rozwijać, potrzebuje mi ta dusza, ten duch człowieka potrzebuje miłości. Bożą miłość ma, ale potrzebuje ludzkiej miłości, Twojej i mojej. I dlatego mamy ten odpust. Dlatego mamy tych osiem dni w listopadzie, kiedy my chodzimy na te cmentarze, bierzemy Komunię Świętą, czyli jednoczymy się z Jezusem i mówimy: Jezu, ja tak kocham tego mojego babcię, dziadka, ty, ty. Ja tę miłość okazuję tutaj, na ziemi. I proszę Cię, żeby on mógł wzrastać, żeby on mógł korzystać z tego, z tego mojego daru, żeby to jego serce rozwijało się i było zdolne do kochania. Tą pełnią Bożą, pełnią Bożej miłości. I moi drodzy, to tak dzisiaj wygląda to słowo. To jest naprawdę, jeżeli spojrzymy na ten psalm, czterdziesty drugi, czterdziesty trzeci, jako psalm, który opisuje tęsknotę człowieka za Bogiem, który chciałby już być tam z Nim twarzą w twarz.
Mamy niewielkie pojęcie, moi drodzy, jak tam ta duchowa rzeczywistość wygląda. Chodzimy omacku, po omacku, mamy tylko niektóre światła, które, które nam Kościół daje. I dzisiaj jest ten psalm, moi drodzy. Ten psalm, który pokazuje znaczenie miłości. Serce, które miłuje Boga. Serce, które jest powołane, człowiek, który jest powołany, żeby miłować, żeby kochać. I chcemy dać, okazać naszą miłość Bogu i tym, którzy odeszli. I możemy to w ten sposób uczynić. Naszą, naszym nawiedzeniem cmentarza, naszą modlitwą na cmentarzu, przyjętą Komunią Świętą, a kto nie może przyjąć Komunię Świętą duchową, niech przyjmie, niech zaprosi Jezusa do swojego serca, niech mówi do Niego: to za tych moich, to za tą moją, za tego mojego. To jest, moi drodzy, piękny czas, kiedy możemy się modlić za naszych najbliższych zmarłych. Świadomie okazujemy im miłość w taki sposób, który dotyka ich bezpośrednio, który rozwija ich serca tam, po drugiej stronie, gdzie mając więź z Bogiem, oczekują, aż dojrzeją do tego, by widzieć Go twarzą w twarz. Amen.